Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Dustfinger. Witam was w kolejnym odcinku z gry Hogwarts Legacy. Wiecie, zapomniałem sobie mikrofon przysunąć. O, także tego. Ojej, ale oj, chyba trochę przegiąłem. Wiecie? Teraz go chyba muszę ciutkę odsunąć, bo jest za blisko. Zaraz ogłuchniecie. Dobra, powinno być mniej więcej dobrze. Jestem w pokoju życzeń i jest pewna rzecz, o której zapomniałem. Zapomniałem, że jest misja, w której jak wejdziemy tylko do pokoju życzeń, ten skrzat, Smyk, Smyk, on się Smyk nazywa, e, przedstawi nam coś nowego, jakiś nowy przedmiot. Tu teraz puszczę wam to nagranie, które udało mi się uchwycić.
Room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deek has seen one of these before.
Miałem.
Deek calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze.
I have been thinking about something Professor Howin said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own.
Chyba kolejne pomieszczenie pokoju.
Precisely what Deek was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deek can show you how to best use the knapsack and where.
No to pokaż.
Come along then. Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find Deek when you're ready to go.
Zapomniałem, że on się, że tutaj się z nim spotkamy. Okej? Zapomniałem. Obejrzeli? Dobra. Ale zanim jeszcze polecimy, pamiętajcie, aby zostawić może łapkę w górę, jakiś komentarz i subskrypcję. I uderzyć w dzwoneczek, żeby kolejnych odcinków nie przegapić. Dobra, teraz możemy lecieć, żebranie skończone. No jesteśmy gotowi do drogi. Chcę się nauczyć korzystać z tapsakwy.
I'm ready to learn how to use the knapsack.
Czyli będziemy łapać zwierzęta.
Perfect! Deek loves an outing.
Chwila, muszę się też chodź do biurka. I się chyba ciutkę położyć, żeby mi moja kochana złamana noga była bardziej wyprostowana. O, chyba ciutkę lepiej. Dobra.
Uff.
That was a dark time in Deek's life. Deek found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher.
Ale jak się ten czarodziej nazywa?
Deek hated working for him.
Kus, to był kłusownik. Oj.
He did horrible things to beautiful beasts.
A, dobra.
Oh.
Zanim dalej pójdziemy w misję, drobne ogłoszenie, jeżeli chodzi o Hogwarts Legacy. Postanowiłem, że przedłużę trochę odcinki. Zamiast pół godziny będą godzinne, ponieważ mam wrażenie, że czasem, jak robimy jakieś zadanie, to ja po prostu w połowie ucinam akcję jak walony Polsat. A ty, mamuś, możesz nie przeszkadzać? Dobra, lecimy.
It was during those days that Deek first saw a knapsack. Uh, it'll be nice to see one used for good.
Zaczynamy od pufków! Pufki! O jak słodko! O jak słodko! Pufki!
We have arrived. Deek enjoys coming here to watch the beasts, especially the puffle of puffskeins nearby.
A, pufki! Pufki!
It will be nice to keep them safe.
O jak fajnie!
All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go.
All right.
No nie do końca samo wskoczy, zostanie wciągnięte. Sakiewka, pyk.
Flipendo!
Nie to! Aka! Ja muszę znowu odpisać. Tak. Naciśnij. Tak, to to już mam. Aaaa! Już ci od... napisałem, mamuś, jakie chipsy. Teraz mam nadzieję, że już nie będzie przeszkadzajek. Mm, dobra, gdzie są... Gdzie te pufki? Bo mi wszystko pouciekało. Chodź tu. A to jest latawiec, ja myślałem, że to smok.
You got one!
Jak to uratowano? Przecież one są w swoim własnym tym środowisku. O! Patrz to! Jejku, jak, jak one się rozciągają.
I managed to rescue a puffskein.
You can rescue as many as the knapsack will hold.
Nawet dwa?
Poachers capture puffskeins and, well, Deek isn't sure what they do with them. Uh, Deek is certain they will be safer with you.
No na pewno.
Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deek suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps.
All right. Where would I find one?
Ptaszki będziemy łapać?
Deek knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deek has seen poachers in the area recently.
Będzie oczywiście jadka.
Deek will meet you there whenever you're ready.
A czy ja ich przypadkiem nie sprzątnąłem? A skubany się tam teleportował. Nie, to nie jest, to nie jest duża odległość. Miotłę proszę. Do góry. Czego wyłą-, wyłączył mi się bonus? O co tu chodzi? Kiedy on się włącza? Bo ja nie wiem. Bum. Co to? Co to było? Jakby się ktoś teleportował. Nie, B się lądowało. Przygotujmy sobie jakieś zaklęcie. O, jakie fajne okularki on ma!
Hello, Deek. Shall we continue?
Oh, good. Deek was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The Jobberknolls are just here in this large tree. If it's helpful, Deek has seen Levioso used to slow flying beasts.
Levioso.
Easier to get in close and use the knapsack.
To jeśli nie znajdziemy zwierząt?
What if I can't find any beasts in their usual habitat?
Beasts won't stray too far from their homes. Look nearby or simply wait a moment and they should return.
A, okej. Jakieś wskazówki?
Do you have any advice on how I can rescue more elusive beasts?
Levioso is not only helpful when rescuing flying beasts, it, it can also help rescue beasts that are generally hard to catch. Try using that spell the next time you encounter a small or otherwise elusive beast.
A coś większego?
Would you mind talking a bit more about what it was like working for your former master?
Nie.
Deek's master was not kind to beasts, or to Deek. He saw beasts only as a source of income, to be used for potion ingredients and labor and...
Czyli potwór jednym słowem.
Deek will not say more. But Deek is grateful to be at Hogwarts, where he can help care for beasts and make amends for the things his master made him do.
Dobra.
Then I shall go and rescue a Jobberknoll.
Chciałbym sprać tyłek tego kłusownika, ale mam nadzieję, że on już nie żyje, bo gdyby spotkał nas, to nie byłoby za wesoło.
Good luck. Deek will be waiting.
Kryjmy się. Tralala. Ciekawe. Kobitka, kobitka. Też inny kolorek. Bierę. Uuu.
Settle yourself. I mean you no harm.
Ale chciałbym też samca złapać. Czy ja mam Levioso przygotowane? Chyba nie. No to zaraz przygotuję. Mm, miejsce Glacius. Nie to!
Levioso!
Okej.
Everything's all right now.
A może Arresto Momentum by zadziałało też? Czekajcie, muszę to sprawdzić. Czy Arresto Momentum też zadziała?
Arresto Momentum.
Działa! Działa, tylko muszę być nieco szybszy. Plus? E, widziałem coś z plusem. Halo? Że co, że rzadki? Nieważne. Chodźmy do smyka. Tak, ja tu chyba posprzątam.